Oh shit. Here we go again.
Witam serdecznie, z tej strony Czesiek, tak jak po wstępie wiadomo, po raz kolejny <laughs> powracam po krótszej przerwie, także zapraszam wszystkich do materiału, zapraszam do oceny tego filmu oraz oczywiście do zostawienia komentarza, w którym wyrazicie swoją opinię na temat filmu i zapraszam oczywiście do tego, żebyście podsuwali mi jakiekolwiek pomysły na nowe filmy. Dziękuję serdecznie i zapraszam do oglądania. W poprzednim zestawieniu nie umieściłem jedną z najistotniejszych ikon parkura w Minecrafcie i był to mój ogromny błąd, za co bardzo, ale to bardzo przepraszam. No co udowodniliście mi dokładnie w komentarzach, no iż no powinienem dodać tego niedoczekania, no bo jest to jedna z tych właśnie legend, które tworzyły parkura, który jest bardzo znany z takich serwerów jak serwer parkour kropka p l, czy też oczywiście m c four u kropka p l, gdzie pobijają kolejne rekordy, ale też występował na turniejach międzynarodowych parkura w Minecrafcie, czy też z kolejnych pościgów za Bremem, Verunem czy NoLifem, gdzie dodawał swoje kolejne filmiki z parkurów. Jeżeli chodzi o sam jego kanał, to posiada on ponad trzy tysiące osiemset subskrypcji oraz sto siedemdziesiąt dziewięć filmów na swoim kanale. Sam kanał powstał siódmego września dwa tysiące dwunastego roku i zebrał ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń na samym kanale, aczkolwiek powiem szczerze, jeżeli chodzi o subskrypcję, to byłem bardzo mocno zaskoczony, iż osoba z takim stażem i osoba, która naprawdę kreowała ten parkour przez bardzo długi czas, a jego filmy były bardzo popularne i dużo osób kojarzyło jego osobę właśnie z samym elementem parkoura w Minecrafcie, posiada tylko tyle subskrypcji. Oczywiście link do kanału jest w opisie, także możemy na spokojnie nadrobić, ale jest to naprawdę ciekawa postać, gdyż na przykład ostatnio normalnie dodaje filmy, czyli praktycznie przez ten cały czas aktywność cały czas pozostaje na kanale, czasami mniejsza, czasami większa, z przerwami, aczkolwiek jego osobę również będziemy mogli zobaczyć na M C S-ie, który odbędzie się w Warszawie, także będziecie mogli go spokojnie poznać w tak zwanym real life'ie. Wielu z Was w tym momencie zapyta się, co to jest za osoba i co ona robi dokładnie w tym zestawieniu. A ja spróbuję Wam w dosyć krótkim czasie to dokładnie wytłumaczyć. Probowo znam od dawien dawna, ze względu na to, że w pewnym czasie na moim kanale działały jego rendery, które używałem do filmów. Także była to istotna osoba w moich produkcjach, chociaż nikt o tym nie wiedział. Dodatkowo mogę powiedzieć, że filmy jego nie opierają się tylko i wyłącznie na parkurze, a był on osobą również, która uczestniczyła w całym etapie tworzenia i walki na serwerach hardcore, czy też innych serwerach związanych z P V P. Dodatkowo jego tekstur paki były dosyć popularne, Aczkolwiek, no tak jak mówiłem, jego osoba w większości była kojarzona właśnie z tym parkurem naszym magicznym. Natomiast jeżeli chodzi o jego kanał, to posiada ponad dwa tysiące dziewięćset tysięcy subskrypcji. Dodatkowo na dzień dzisiejszy posiada ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, a jego kanał powstał drugiego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Także staż ma przeogromny. Aczkolwiek ostatnio pojawiła się dosyć dłuższa przerwa, więc mam nadzieję, że akurat nie powróci z dawką filmów, bo naprawdę te parkury, które przed chwileczką oglądałem, a to było około dwudziestu pięciu, a nawet pół godziny spędzonych przy jego filmach, to naprawdę od skilla zaczęło mi się leciutko kręcić w głowie, bo naprawdę skakać w taki sposób to jest coś nieprawdopodobnego i naprawdę, żeby robić takie rzeczy, to są miesiące, jak nie lata treningu, więc ja osobiście niczego bym takiego nie zrobił, a nawet jeżeli bym próbował, to wydaje mi się, że nie byłbym w stanie wykręcać takich czasów na mapkach. Także, no co tu dużo mówić, po prostu legenda. Kiedy spojrzałem pierwszy raz na jego kanał, kiedy wymieniliście w komentarzach jego osobę, to byłem pod ogromnym wrażeniem. Ilość filmów związanych z parkurem oraz to, w jaki sposób skakał i w jaki sposób tym wszystkim się bawił, bo przy okazji naprawdę fajne edity wpadały na jego kanał oraz ponad sto materiałów w jednej serii stricte związane z parkurem. To jest coś nieprawdopodobnego i oczywiście zgadzam się z jedną osobą w komentarzach, która napisała mi w poprzednim zestawieniu, że jestem troszeczkę niedoinformowany i nie zrobiłem konkretnego researchu, jeżeli chodzi o jego osobę. I rzeczywiście, patrząc na kolejne jego filmy i spędzając kolejne minuty na kolejnych produkcjach, no to jestem pod wrażeniem, jak można w fajny sposób obrobić wideo, no i do tego skakać i to w takim stylu. Dokładnie, jeżeli chodzi o jego osobę, to jego kanał to powstał dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące trzynastego roku. Nazbierał ponad dwieście trzydzieści pięć tysięcy wyświetleń, ale na chwilę obecną niestety nie są wrzucane żadne filmy. Dodatkowo na swoim kanale uzbierał ponad dwa tysiące subskrypcji, no a ostatni film kompletnie nie był związany z Minecraftem. Naprawdę, obejrzyjcie sobie kilka filmów, nawet te, co lecą teraz w tle, to jest coś nieprawdopodobnego i naprawdę aż się cieszy mordka, kiedy ogląda się te filmy i widzi się, jakim skillem ten chłopak dysponował. Jestem po nagraniu pierwszego filmu od ponad roku. Mam nadzieję, że wybory Wam się spodobały do tego zestawienia. Tym bardziej, że byłem bardzo, ale to bardzo mocno zaskoczony po osobach, które podawaliście mi w komentarzach. Oczywiście skorzystałem z tych podpowiedzi, bo po to jesteście, żeby mi też podpowiadać, To, co warto ująć w kolejnych filmach, w kolejnych zestawieniach, za co Wam bardzo dziękuję. Chciałbym również usłyszeć opinię, co Wy byście u mnie na kanale ujrzeli, jaką historię, jakie ciekawostki. Z miłą chęcią posłucham w komentarzach, jak Wy sobie wyobrażacie w tej chwili mój kanał. I dziękuję za wszystkie kciuki w górę zostawione pod filmem, bo jest to jedna z najistotniejszych rzeczy dla mnie, aby ta armia dała swoją aktywność. Bez zbędnego gadania, bardzo serdecznie dziękuję z całego serduszka. Jest to niesamowite nagrać film po ponad roku. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.